Michał Pytel, witam Państwa na platformie BanBye, na kanale Klubu Wolnych Mediów. Serdecznie na samym początku dziękuję wszystkim Państwu za to, że wspieracie BanBye, że wspieracie rozwój tej polskiej, niezależnej platformy medialnej, wolnej od wszelkiej cenzury. I zapraszam do tego, aby Państwo zakładali swoje konta, swoje kanały i dodawali filmy. Niech ten BanBye nam się rozrasta. Teraz przechodzimy już do dzisiejszego przeglądu BanBye. Zaczynamy od kanału multibook kropka p l, księgarni innej niż wszystkie, gdzie Bogna Białecka oraz Aleksandra Gil opowiadają o tym, jak wyrwać dzieci z cyberpułapki.
Dziecko dostało swój pierwszy telefon komórkowy na własność, w jakim wieku. I tutaj proszę zobaczyć najnowsze badania, które mówią, że właściwie takie jeden przecinek trzy procent w wieku trzech czterech lat. Dwa lata wcześniej to było dwa procent dzieci trzy czteroletnich, które miały, dostawały własny telefon komórkowy, własny smartfon. Własny, nie że mamy czy taty, z którego czasami korzystają, ale własny. Teraz tu akurat się troszeczkę obniżyło, ale mamy kolejne dwanaście procent, które dostaje telefon komórkowy na własność, mając lat pięć sześć. A tak naprawdę po pierwszej komunii to już jest pozamiatane, większość ma własne telefony komórkowe. Niewielka grupa dostaje w wieku na przykład trzynaście czternaście lat, a jednocześnie badania i zalecenia towarzystw pediatrycznych, psychologicznych mówią o granicy właśnie czternasty rok życia, ukończenie czternastego roku życia jako ten próg, kiedy smartfon przestaje być, znaczy kiedy jest w stanie posługiwać się smartfonem w taki bardziej rozsądny sposób sa-, samo z siebie, tak?
Drodzy Państwo, kolejny film, który dla Państwa przygotowałem, to jest, kana- to jest kanał Tomasz Sommer T V. Rozmowa Julii Gubalskiej z Dominikiem Cwikłą na temat Red Pillu i takie troszeczkę odmienne spojrzenie na ten temat zaprezentowane przez redaktora Dominika Cwikłę.
No a Red Pill zakłada no po prostu walkę płci. Walkę płci, tylko że zamiast kobiet tutaj stawiania ich na pozycji jakiejś takiej tej uprzywilejowanej, wspaniałej, że one są biedne, pokrzywdzone i wszystko im się należy, no to odwrotnie stawia tutaj mężczyznę, tak, że to on jest biedny, pokrzywdzony, musi sobie poradzić z kobietami, musi je wykorzystać, no i do tego się to sprowadza i do egoizmu, więc Red Pillu absolutnie nie szanuję. Plus zauważyłem w dyskusjach w internecie właśnie ktoś, kto krytykuje Red Pill, to słyszy najczęściej albo jest jakimś incelem, albo, nie wiem, przepraszam, nie incelem właśnie, tylko jest jakimś tam beciakiem, któremu coś tam żona dyk-, dyk-, dyktuje, tak? Albo nie rozumiesz Red Pillu. No to, to też świadczy, że coś nie bardzo z tym pomysłem jest, jeżeli na konkretne jakieś zarzuty, argumenty słyszy się no albo inwektywy, albo że nie rozumiesz Red Pillu. To tak jakbym ja podszedł do kogoś I powiedział, no ty nie rozumiesz po prostu kapitalizmu, skoro go krytykujesz, albo ty nie rozumiesz Kościoła, skoro go krytykujesz. No chyba coś wypadałoby więcej tak powiedzieć, tak sądzę. No a zwolennicy Red Pillu w większości jednak nie potrafią tak naprawdę się ustosunkować do tych zarzutów. Tak więc
Drodzy Państwo, tym razem kanał Emisja T V i rozmowa redaktora Kamila Klimczaka z profesorem Mirosławem Piotrowskim na temat wolności słowa i demokracji w Unii Europejskiej. Zapraszam.
Rządzący, czy to P R L-em, czy innymi państwami, które wymienił pan redaktor, czy teraz Unia Europejska, uważają po prostu obywateli za idiotów, których chcą sobie wytresować i sterować strumieniem informacji korzystnym dla nich, tylko i wyłącznie dla nich. Pan redaktor na samym początku z przekąsem stwierdził, że Unia Europejska jest ostoją demokracji. No to doprecyzujmy jednak, że istnieje takie pojęcie jak deficyt demokracji. Sam jestem współautorem hasła dla prestiżowego słownika, jest to prestiżowe wydawnictwo politologiczne, gdzie rozwijam ten problem. A najkrócej rzecz ujmując, to hasło deficyt demokracji, czyli niedoskok tej demokracji, brak tej demokracji jest, jest tożsamy z konstrukcją Unii Europejskiej. Więc Unia Europejska to deficyt demokracji. I
Unia Europejska to deficyt demokracji, mówi Mirosław Piotrowski, a teraz zapraszam Państwa już na polskie podwórko, kanał C-Kultura. Rozmowa Jarosława Kornasia z europosłem Grzegorzem Braunem na temat błęd, polskich błędów z przeszłości i rozgrywki wielkich mocarstw i imperialistów.
Polacy wydani, zdani na łaskę i niełaskę imperialistów. Tutaj widzimy na okładce, to sugestia autora i, i podoba mi się to, jak plastyk te sugestie zrealizował. Mamy tutaj, mamy tutaj w serdecznym uścisku żołnierza amerykańskiego i sowieckiego. To jest czterdziesty piąty rok, powitanie nad Łabą, kiedy Armia Czerwona i Armia Amerykańska podały sobie ręce dosłownie i w przenośni w sercu Niemiec. No i oczywiście wtedy I wtedy ten serdeczny uścisk pieczętował katastrofę sprawy polskiej. Oddanie Polaków pod kuratelę sowiecką. Krzysztof Zagroda lęka się i uzasadnia dowodnie Wskazuje realność tego samego zagrożenia w, w dniu dzisiejszym.
Ja bym się jednak
Drodzy Państwo, tym razem kanał w Realu dwadzieścia cztery i transmisja, retransmisja Pikniku Patriotycznego i Hyde Parku, na którym Janusz Korwin-Mikke opowiadał o tym, jak jego kariera polityczna się skończyła i na jakich politykach zawiódł się właśnie pod koniec tej swojej politycznej kariery.
Ja byłem politykiem, który miał w wielu sprawach różne poglądy, ale jak się, jak przyszło do inwazji rosyjskiej na Ukrainie i tłumaczyłem, że zupełnie nie jest tak, jak mówią reżimowe media, to nawet własna partia się ze mną nie zgadzała i skończyło się fatalnie. Ja zakładałem partię, która się nazywała Korwin, teraz znów się nazywa Korwin. Zakładałem Konfederację, która miała walczyć o prawdę. Czasem okazało się, że gdy wielce czcigodny Jarosław Kaczyński obiecał panom Bosakowi i Mentzenowi, że zrobi ich ministrami, jeżeli Konfederacja się pozbędzie Brauna i Korwina, to okazało się, że Braun i Korwin przeszkadzają Konfederacji. Takie są działania ludzi, którzy mieli być ideowcami, na których się bardzo szczerze rozczarowałem.
Drodzy Państwo, to już tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd BanBye. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że wspieracie rozwój tej polskiej niezależnej platformy medialnej. Zapraszam Państwa do tego, aby obejrzeć zaprezentowane przeze mnie materiały, są one niezwykle ciekawe. A także zapraszam, drodzy Państwo, jeżeli uważacie, że któryś materiał jest godny szerszej uwagi, materiał na BanBye, oczywiście proszę o linkowanie takiego materiału w komentarzu pod tym filmem. Będę się starał wszelkie Państwa sugestie brać pod uwagę i prezentować to w kolejnych przeglądach. Teraz już serdecznie Państwu dziękuję. Michał Pytel, do zobaczenia w kolejnym przeglądzie.